Witajcie serdecznie. Chciałem Wam pokazać pomysł na możliwość samemu przewiezienia jakiegoś sprzętu. W moim przypadku jest to wypożyczalnia CityBee. Mają dostępne różnego rodzaju busy. Ja siedzę w Volkswagenie Crafterze. Nowy sprzęt, dosyć duży, także mamy możliwość dosyć sporego ładunku do przewiezienia. Można podróżować w obrębie miasta w różnych strefach oraz jednocześnie na terenie całej Polski. Są dostępne różnego rodzaju miejsca, możliwości, także zapraszam do oglądania. Zobaczycie, jak to wygląda, jakie to auto. I tak jak wspomniałem, jesteśmy w Volkswagenie Crafterze. Nowy sprzęt, nowe auto. Pokażę Wam, jaki tu jest, jaka duża paka. CityBee Big Sharing, auto na minuty. Wymiar paki, czyli przestrzeni ładunkowej 1,96 m wysoka, 3,45 m długa. I tutaj oczywiście tak samo. Możemy odsunąć drzwi boczne. O, w tym przypadku jeszcze zostało przyrysowane wcześniej, przed wypożyczeniem moim auta. I możemy zadzwonić telefonicznie, wysłać maila ze zdjęciem tego zarysowania i jednocześnie możemy wysłać messengerem tak zwanym fotkę. Tutaj oczywiście taka informacja przed wejściem, żeby sprawdzić zarysowania, wgniecenia i ślady po wypadku, jeżeli jakieś istnieją. Otwórzmy tył. Drzwi się oczywiście otwierają całkowicie. Uchwyty ładunkowe, klocek, no i zawsze dostępne pasy do zamocowania ładunku.
Możemy również pakować przez boczne drzwi. Dosyć szeroki otwór ładunkowy. Wejdźmy jeszcze do środka, do auta. W schowku mamy pakiet bezpieczeństwa, długopis, dowód rejestracyjny, ksero w zasadzie dowodu rejestracyjnego jako samochód ciężarowy. Powyżej 3,5 tony, do 3,5 ton, przepraszam. Także na kategorię prawa jazdy B. Aktualne ubezpieczenie. Przed wejściem do pojazdu sprawdźmy, czy są aktualne dokumenty. No i tutaj, oby się nikomu nigdy nic nie przydarzyło, właśnie jakieś takie w przypadku zdarzenia drogowego oświadczenie do wypełnienia. Po uruchomieniu aplikacji i znalezieniu pojazdu mamy możliwość otworzenia, czy otwieramy taki pojazd z aplikacji, z poziomu aplikacji i w tym miejscu znajdują się kluczyki. Zapraszam do wypożyczania. Mamy jeszcze dostępne <clears throat> takie informacje. Możemy zakończyć w dowolnej strefie CityBee. To znajdziecie w aplikacji. I po zakończeniu i w momencie, znaczy w momencie jak brakuje nam paliwa, widzimy, że nie uda nam się gdzieś tam w dane miejsce dojechać. Tu się znajduje karta floty na Orlenie albo na stacji bliska. Możemy zatankować. Skrobaczka do szyb. No i w zasadzie tyle. Proste, łatwe wypożyczenie. Gasimy, zaciągamy ręczny, zabieramy swoje rzeczy, jeżeli jakieś mamy. Jeszcze posprawdzać. I będziemy zamykać auto z poziomu aplikacji. Zapraszam, pozdrawiam. Fajna alternatywa na przewóz rzeczy.